No siema. Siema, jestem Pablo. Hangouta. Dobrze. A jak to się... A dobra, już wiem. Wejdę sobie tutaj w ustawienia. Za niedługo będzie ze mną ktoś. Ktoś. Się do... Wejść w ten link, który ci wysłałem. Wbijaj w link! Nie macie na... To... Sorry, jakie błędy. Ale nie słucha, czy coś takiego. Naszym. No już.
No halo. Dobra, siema, ja jestem. Kamerkę swoją włączę na chwilę. Bo chcę zrobić...
Dobra, gadamy na hangoucie.
A, dobra. Super Mario! E, czekaj, ja sobie swoją kamerkę. Czat. Ja idę popatrzeć do czatu. Ej, dlaczego nie mogę czatu zobaczyć?
Możesz, musisz wejść w czat. Musisz tam kliknąć.
O tak. O, dobra.
Halo?
E, jestem na czacie, napiszę coś. A S D. Napisałem A S D, widzisz? Czekaj. Widzisz te moje A S D?
Nie, nie doszło mi to. Nie, nie widzę. A widzisz mojego Lola?
Nie, nie widzę.
To dziwne, to są jakieś opóźnienia widać.
No są jakieś opóźnienie. Dobra, sorry za...
Minecraftowa buźka!
Ja ko mogę kolegę do...
O, sorry za błędy.
Kurde! Dobra, wiesz, wiecie co ludzie, ja podłożę jakąś muzyczkę.
Tam będzie muzyka podkładał. Pewnie jeszcze to tych, którzy tak fałszują. Da. E, jaki ma ten? To tu będzie miał fajnego. Dodam mnie tego klipa.
Halo? Upo... Czat opuścił.
No halo?
To straszne. Siema! Mnie krytego krytyka.
Mnie ciągle wywala z tego. Dobra, ludzie, powiedz, napiszcie na czacie, czy mnie widzicie. Ja jestem fajny.
Mo, mo...
Co mówię?
Widać moją kamerkę.
Nie.
Widać?
Nie.
A teraz poczekaj, daj mi chwilę.
Oj, czekajcie.
Jak to nie?
Siemanko!
Diaz, muszę...
Co ja gadam? Patrzcie.
A teraz widać moją kamerkę?
Nie.
A, a, a widać moją kamerkę?
Nie, ale ludzie pokażę wciągający ten obrazek, który będzie się rozwalał.
Jak to nie?
Um, czekaj.
Który sam robił. Który powali ludzi.
Zajebisty obrazek.
X D.
No.
Tylko prosimy,
Okej.
czemu ty tak ciągle wchodzisz do czatu i z niego wychodzisz? Otwieram pytania i odpowiedzi, łączę z Google, otwieram pytania.
Patrz.
Słuchajcie, będziecie mogli nas o coś zapytać i my może na nie odpowiemy, na te pytania. Otwierajcie się. Pytania i odpowiedzi, włącz.
Eee, ile jest osób?
Aha, tylko przed transmisji, super.
Ile jest osób na live'ie?
Zero chyba, no zero.
Mm, dobra, czekaj, to czekamy.
Czekamy. Będzie live osiem godzin trwał.
osiem godzin. Wchodzi potem sto osób. O
I tak sto osób, live, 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 kręcimy live, ale czemu nie widać mojej kamery?
kurde.
O, widać już. Zadziałało, wreszcie, dzięki ludzie.
O, widać go w końcu.
Ejo.
Ja ciebie laguje mega. O, już nie.
Bo ja jestem taki piks pikselowany lekko.
Eee.
A nie, to tylko że mam taki duży ekran.
Czekaj, ja idę, ja biorę moje słuchawki zajebiste. Patrzcie, to są moje słuchawki. Takie najlepsze.
Tak. Ja tutaj mam takie freestyle. O, pudełko wezmę. Pudełko, pudełeczko. Freestyle.
Czekaj. A ja jestem spikselowany.
Nie, bo ty jesteś na malutkim ekranie. Ale zobaczę.
Patrzcie. Aha.
No, też troszeczkę jesteś.
Moja super zajebista koszulka, czekajcie. Zobaczymy.
Tak, tam macie Edwarda Kenwaya z Assassina Creed'a czwórki. Jak grał, to tam jest, proszę. Co ja tu wam jeszcze mogę pokazać w tym pokoju?
Widzicie moją zajebistą koszulkę?
Tak, to jest jego koszulka, to jest moja.
Tutaj.
Nie?
I będziemy tańczyć.
No, czekaj.
Nie no, żartowałem. Taki lol byłby. A kurde.
A, czekaj, znajdę moją zajebistą budę, która, o nie, zgubiła się gdzieś. Ale ją znajdę.
To tak, to ja sobie też poszukam. O, to jest moja szafa. Tam są moje ubrania.
A, czekaj, pokażę
A tu jest moja koszulka z Eziem Auditore. Z Assassina Creed'a dwójki.
o moje piżama ze Spidermanem.
Tak, jego piżama z Spidermanem. Poczekajcie, nie wiem, czy dobrze.
Dobra, to wy, yy, czekajcie, ludzie, to robimy un unboxing mojej szafy.
Unboxing twojej szafy, powiadasz?
No, kurde, czekaj.
Dobrze, a ja robię unboxing mojego pokoju. Tylko odetnę.
Dobra, to jest,
Tylko odczepię sobie swoją tutaj myszkę.
to jest szafa. Widzicie ją dobrze? Yy, dobra, jakoś tak. Widzicie, to jest moje. Tak.
Ja sobie odłączam ładowarkę laptopa i robię unboxing pokoju.
O, laptop będzie chodził. Jaki?
Ja sobie chodzę z laptopem po pokoju, <laughs> hehehe. X D.
A, tutaj są moje zajebiste spodnie.
Tam jest portret Edwarda Kenwaya, znaczy się nie portret.
Dobra, e, to ja też robię unboxing.
Plakat.
E, możecie patrzeć, możecie wyłączyć na przykład tego Pablobera i włączyć sobie mnie i oglądać mój unboxing.
Albo na, albo na odwrót.
Tutaj mamy, tutaj mam siostry łóżeczko.
Tylko że ja
Mam jakieś ostatki.
ja nie robię unboxingu, bo ja mam, bo ja bym musiał całego laptopa nosić.
A to jest moje. Mam jakieś...
A on teraz nie jest na komputerze, to ma łatwiej.
A, co? A, walić to co? Yy, patrzcie, tak o.
Ile jest widzów? Zero! No super.
Walić to. O, mamy tutaj.
Strona nie, no super. Muszę tutaj, o, o se poprawię się.
A jakby co, my nie gadamy na Skype'ie.
Tak, to my przez hangouty gadamy.
To na Hangoutach już gadamy. Tutaj mamy coś to, takiej, takiego.
Tak, no dokładnie. Na nich się w ogóle lepiej gada niż na normalnym Skype'ie, bo na Skype'ie nieraz są takie lagi, że tak kogoś wywala. Straszne to jest nieraz.
No. Mnie już dzisiaj na Skype'ie y, pięć razy waliło chyba, co nie?
Bo mnie też.
Nie no, albo to nie.
On tak chce. Wow, wow, wow.
Dobra, tutaj mamy jakieś pierdołki.
Wow. Ale nie wiem, jaką masz dobry to.
Widok. Tutaj mamy kubeł. Unboxing kubła teraz robię. Fu. Patrzcie.
Ja jestem na czarno-biało teraz.
O, o, o tutaj mam moją lodówkę zajebistą.
Ty masz lodówkę w pokoju?
No.
Lol.
Tutaj mam telewizor.
Ja sobie siedzę i możecie og- oglądać mnie na biało-czarno, lol. X D, hehe.
Tutaj mamy mój telewizor.
Dobra, ja
Tutaj mamy telewizorek.
pewnie wam się znudziło już na biało-czarno mnie oglądać. To sobie tylko...
Koder! Tutaj mamy drugie łóżko. Tutaj ładowarka kablowa.
Jak ktoś wejdzie na live, wtedy się zapytam, czy tak jest lepiej.
Tam
Bo nie wiem, sobie ulepszyć.
tak lubię. Czy tak lubicie? Tak.
O, tak będzie dobrze nawet.
To ja za jakieś dwadzieścia minut będę musiał pierniczać.
To oryginałka.
Może dlaczego
Czemu? Gdzie niby?
nie?
Gdzie będziesz musiał?
Tak, jadę na basen.
Aha.
Kamerko głupia.
dwadzieścia minut.
Ja muszę kamerkę. Oj.
Kamerka ci się rozłączyła.
A, fucking fuck off. Oj.
A, no dobrze, co to jest?
Czekajcie, to ja będę teraz sobie pakował plecak.
Pole.
Unboxing pakowania plecaka, czekajcie.
Otwieram Google Efekt. Ej, ty może zrobisz unboxing yy, tego, jak to się nazywa? Unboxing, yy, no nie powiem czego.
Nie. No powiedz, czekajcie na chwilę robię.
Unboxing cycków!
Dobra, czekajcie. Mam jakieś słabe cycki, nie najlepsze. Teraz i tak wam pokażę.
Ja nie mogę, co ty myślisz? Co ty robisz?
Ja proszę. Czekaj. Proszę. Dziękuję, że mnie prosicie o cycki moje.
A. A to ja <laughs> mogę.
Najlepsze. Czekaj.
Jaki facepalm. Kamerkę ci urwało, ziomek! Patrz, jaki ze mnie hardcore. Noszę opaskę Google. Pa. Pa na to.
No fajnie.
Patrz, jaki hardcore. Nie spada mi. Chcę... Spadaj.
Ja też tak umiem.
Spadaj!
Ja mam tableta. A, dobra. Odwrócimy kamerkę.
No właśnie, on na to na tablecie czy to... Ła, piesek! Jestem pieskiem.
Ja czekajcie, muszę...
Jestem pieskiem w okularach.
Dlaczego masz ubrania z wczorajszego?
Pewien.
Ej, dodajemy moją mamę na, na live'a.
<laughs> Nie, nie dodawaj.
Czekaj.
Jej, ciasto.
Czekaj, to takiego innego...
Jej, patrz, jaki ze mnie hardcore. Ciasto mam.
Czekaj, zobaczysz, kogo dodałem na...
Mam nadzieję, że nikogo głupiego.
No, nikogo nie.
A jak twoja mama naprawdę wejdzie? Tak, to jestem ja. Ja tak dzisiaj wyglądam. Kamerka mi się zmniejszyła, no właśnie powiększenie.
I możecie sobie teraz posłuchać śmiechu.
No, to jest prawdziwy Paweł.
Dobra. Albo możecie posłuchać tego czegoś. Albo hajsu! Albo klaskania.
A! Taka.
Tak. Tutaj co tu mamy?
Mogę pokazać mojego penisa na live'ie?
Jeżeli się nie wstydzisz, to dobrze.
No nie no, żartuję. Ej, to kurde. Ej, dodać Bronisława Komorowskiego.
A, już więcej nie ma nakryć głowy.
Ej, dodać Bronisława Komorowskiego.
On ma w ogóle penisa.
Dobra, ja dodaję Bronisława.
No, ten Bronka dodaję. No nie, no super. A ja się w coś bawię. Dobrze, może teraz będę już jak normalny człowiek wyglądał.
Czekaj.
To przepraszam tutaj.
Dobra. A.
Ale okulary na sobie będę miał, o, jakieś. Które są tu najbardziej hardkorowe, to. Ej, zobacz mnie, jestem piratem!
Ja, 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 ja.
Czemu?
Ej, dobra, ej, to pograsz?
Czemu nie krytyk? Krytyk nie chce być na live'a!
Masz niekrytego?
Kto ten niekryty krytyk? Właśnie dodałem już niekrytego.
Jest?
Nie, nie ma go.
A jakby był aktywny, to Boże.
Jest problem tutaj. To byśmy mieli miliony widzów, jej. Na live. O tu.
Dobra, ja mam ludzie słuchawki.
Wow, jaki lol.
Jak szybko się to dodało.
Wiem, bo sobie zrobię takiego jakiegoś lola. Dobrze, ja będę piratem.
Czekajcie. Ej, ej czekajcie.
To jakąś fajną...
Może... Ej, czekaj.
Pirat będzie miał taką broń.
Ej, mam pomysł. E, będę do... E, be... Czekaj. Ej, wyślemy Monice Skrzeczkowskiej linka do live'a naszego.
No dobrze, możesz. A ty ją masz w ogóle gdzieś? Na Skype?
No mam.
Dobra! Koniec z tymi przebierankami. M- musimy być poważni trochę.
Ej.
Nie no, żartowałem, nie musimy być... O, mój... Lol, Skype mi się włączył. Halo?
Dobra. No jestem, jestem.
Dlaczego my gadaliśmy na Skype'ie? X D.
Nie, nie gadaliśmy.
No lol, są moi koledzy i se biegają. Tam o. Jak chcecie zob- zobaczyć, o tam. Tutaj laptopa.
To był obiad.
Ale słuchajcie, ja muszę zakończyć.
Czekajcie, kto?
Jakby to powiedzieć. Dobrze, ja za chwilę będę, będę, bo ja mam obiad. Nie wiem, czy kończyć live'a.
Nie, nie.
Dobrze, to, to teraz będziecie oglądać przez jakiś czas mój pokój i sobie zmieńcie na mister Dubstepa, tylko sobie włącz kamerkę, dobra?
Dobra.
I ja pójdę zjeść sobie obiad i jak zjem obiad, to przyjdę.
A...
To sobie włącz kamerkę.
Dobra, ale szybko. No, a nie mam.
Dobra, bardzo szybko przyjdę, ale sobie włącz kamerkę. No włącz kamerkę.
Dobra, siema, jestem mister Duck. No jestem.
No widzę, spoko, spoko.
Widzisz? E, dobra, e, więc teraz ja... To jest teraz mój live stream. Więc będziemy hejtować go! On ma osiem latek. <laughs> Ma na imię Paweł, na nazwisko Bernat. Jak ktoś to oglądnie, nie dawajcie lajka, tylko... O, yy, w komentarzach piszcie dekl. Dekl. To są moje pumole. A. Nie wiem, jestem Habas. Siema. Mm. A ja mam klucze do domu. Znacie firmę? Co ja gadam? Czekajcie, muszę sobie... Sorry, <clears throat> że na chwilę wyciszyłem mikrofon. Zobaczmy, czy dźwięki w aplikacji wyłączony, dzwonek rozmowy wideo włączony. Czekajcie, czekajcie, to jest sobie... Mnie może na chwilę nie być, ale zobaczymy. Chyba chcę sobie coś ogarnąć. Dobra. Na razie wszystko dobrze.
Dobra, ja jestem, ludzie. Ja zaprosiłam jakąś tam koleżankę. Koleżankę. O nie. O, o. Czekaj. Dobra. Jesteście w hangutach. Z Habasem. Ha, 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 ha. Nie. Co to było? O, gość. Poproszę wbij. A. Yy, dobra. I zrobię, i może znów może mnie na chwilę rozłączyć.
Siema, już jestem. Halo? Otworzę czat. Już jestem. Dobrze. Nie wiem, czy on poszedł, ale sobie tutaj włączę to i... O. Halo? Halo?
Halo! Oj, chyba go nie ma. No, wyciszył się. Na Skype'ie mu napiszę. Albo dobra, po prostu mu... Ja już Hangouta. A, bo on ma problem. No dlatego. Fantasia Studio. Dobrze. Tutaj to ja mogę wam pokazać. No i wyszedł. To za niedługo chyba będzie koniec live'a, ale kogoś dodam jeszcze. Jak to będzie? Star Link jeden. Co? O właśnie, go. Starlink jeden i zaproś.
No, no dobra, jestem.
Siema! Słyszałem, że miałeś problemy.
Halo, nie słyszę cię!
Problemy słyszałem, że miałeś!
Stary, połączmy się na Skype'ie! Dzwoń na Skype'ie!
Czemu? Dlaczego?
Oh, oh my god.
A czemu tu nie możemy? Tak. Czemu możemy na Hangout gadać? Oj. No ludzie. Co to ma być? No jeszcze mi wyszedł z Hangouta. To za Roman. Ej, tu gadamy na Hangoucie czy na Skype'ie?
Nic nie mówisz!
Mówię coś!
A, wiem.
Może masz opóźnienia.
Halo?
No halo.
Halo?
Halo.
Dobra, spoko. No.
Słyszysz mnie?
Halo. Ja ciebie słyszę!
Jak tak, to pokiwaj głową. Słyszysz mnie? O.
A ty mnie słyszysz? Słyszysz mnie?
O. Paweł! Gadaj!
Słyszysz mnie?
Nie słyszę cię.
Słucham. No i mówię coś.
Nie, nie słyszę. Nie, nie słyszę, Paweł. Nie, nie słyszę. Coś masz z mikrofonem.
Co, ja mam coś z mikrem teraz? Teraz? A teraz? Słuchaj, a teraz?
Halo, słyszysz mnie? Au.
Ja ciebie słyszę! A ty mnie słyszysz? Słyszysz mnie? Halo?
O. O Boże. Stary. A, kanguty. Kanguty.
Słyszysz mnie?
Halo, słyszysz mnie?
Ja ciebie słyszę!
Gościu! Słyszysz mnie?
Kiwam ci głową, że tak.
Ja ciebie nie ja. Ja ciebie nie słyszę.
Co?
Zrób coś z mikro.
No to ja nawet słuchawki odłączyłem.
Mikrofon.
Jesus. Albo może za same mikro po prostu.
Mikrofonik! Nie słyszę cię. Nie słyszę! No kurde.
Daj, daj.
<laughs> Włącz swoje... Boże.
Teraz? A teraz?
Może ja mam coś tutaj z tym dźwięki w aplikacji to...
Właśnie, to chyba ty coś masz.
Czekaj, ja może zrestartuję hanguty.
Może wyciszyłeś.
Ja restartuję hanguty, mnie na chwilę nie ma.
Dobra. Słuchajcie ludzie, super mamy live'a. I co ja mogę jeszcze na to powiedzieć? Że siedzę na komputerze, a tutaj sobie... O Boże, każdy wie o co chodzi. I co ja zrobię teraz? Teraz zakończę tego hangouta. Tylko mu napiszę.
No to pa. Cześć i czołem, ja byłem pablober i yo.